Hej, witam was bardzo gorąco, ja jestem Duds, to jest God of War i to jest oczywiście Kratos. Spotykamy się ponownie w Hadesie, a jakże? Żeby nie było zbyt miło, ała, i zbyt uroczo. Jak się tutaj w ogóle... Aha, dobra, tak się zmieniało. Ale ja stąd nie mam, kurczę, takiego zasięgu, żeby im coś zrobić. Uuu, to będzie dodatkowe utrudnienie. A nie, mam, słuchajcie, jednak mam. Gincie, szmaciarze. Boże, ile oni mają życia? Przecież ja już nie mam many. <laughs> Ale bieda, słuchajcie. Skończyła mi się mana. Fuck. I tym optymistycznym akcentem zaczynamy kolejny odcinek. No po prostu masakra. Lepiej być nie mogło. Kratos spokojnie. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus, to ja się może od razu zabiję i zrobimy to jeszcze raz. Dlaczego nie zmieniłam magii? Serio. Masakra jakaś. Dobra, Zeus, Zeus. Czy on dostał coś tam? Jakieś obrażenia ode mnie? Wydaje mi się, że dostał, ale nie mam pewności. Zgiń, przepadnij, Maro nieczysta numer 2. No nie strzelaj w tamtego downie, tylko w tego, w którego cały czas strzelałeś. O matko, tak to my się nie dogadamy, Kratos. A, znowu strzelasz w innego? No bo tak. Bo dlaczego nie? Dobra, zabiłam część z nich, zostało tylko 3. To już jest początek czegoś niezwykłego, jeśli przestaniecie do mnie strzelać. Dobrze, dobrze, Kratos. Pięknie, teraz ich zabij. Uj, teraz będzie zemsta. Zemsta jest taka słodka. Okej, już coś przylazło. Widziałam, że coś przylazło, coś wielkiego. Co to jest? Minotaur. A, spoko, z Minotaurem sobie jakoś damy radę. Chyba. Chociaż wiecie, bo to Hades jest w sumie, więc cholera wie, czy sobie poradzimy z Minotaurem. Może być w sumie kiepsko ostatecznie. Zwłaszcza jak mi się tutaj nowi łucznicy pojawiają, to już w ogóle może być kiepsko. Dobra, kończ gościa, może dostaniemy trochę many za takie wykończenie. Czy życie się dostaje za Minotaura? Kurczę, w sumie nie pamiętam. Ale zaraz się okaże. Życie. No dobra. Lepszy ryc niż nic, jak się to mówi. Dobra, tam przylazło dwóch nowych Minotaurów. Tu nic nie przylazło.
Ciebie bym chciała zabić tak raz, a porządnie. Okej. Jeden ogłuszony. Drugi zabity. O, no pewnie, pewnie. Jeszcze czwartego, trzeciego mi tu przyślijcie, tak? For fun. Żebym się nie nudziła, nie? A jakże. Co, przyślecie następnego, czy już nie? <laughs> Oczywiście, że tak. No, bo co tam? Pobawmy się w Hadesie. Chcemy magię. Życie w miarę jest, także chcemy magię. Dobra, to mnie nigdzie nie doprowadzi. O, no proszę, kolejna partia, jak uroczo. Przyjdzie następny, czy nie? Nie, dobra, to nie. Ja bym w ogóle chciała zmienić... Czy on właśnie wyleciał? Tak, wylecieli poza krawędź. Jakie to było piękne. Niestety obawiam się, że jak wylatują poza krawędź, to się nie liczy, jakbym ich zabiła sama. To będą się tak czy siak odradzać, chociaż może nie. Nie wiem. Ja sama bym w sumie nie chciała stać tak blisko krawędzi, więc <laughs> może się odsuńmy. Albo zamieńmy miejscami chociażby. Okej, to było wszystko. O mój Boże, widzicie, co tam będzie? Co tam mnie czeka strasznego, najgorszego? Tak, czeka mnie wieża, na którą będę musiała się wspiąć. To będzie, moi kochani, tak straszne. W ogóle jest trofka, jeśli dobrze pamiętam, za wspięcie się po tej wieży bez żadnych obrażeń. No, gratuluję tym, którzy ją mają. Bardzo, bardzo wam gratuluję. Tym bardziej, że tam jest zaraz druga, ale jeśli się nie mylę, zaraz po tej wieży kończy się to, co się tutaj dzieje, więc sponio. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że to jest strasznie, strasznie tricky. Nie wiem, jak to się mówi po polsku. <laughs> Wiem, że to straszne, że nie wiem, jak się mówi po polsku, ale tricky w tym sensie, że... No właśnie, w tym sensie tricky. Bo wydaje ci się, że wszystko jest dobrze i wszystko ci ładnie idzie, a za chwilę na przykład masz patową sytuację, że leci do ciebie ostrze właśnie tak jak teraz i musisz szybko coś wymyślić.
Okej. Szkoda, że się spieprzyłam za pierwszym razem. Może by mi się udało zrobić tą trofkę w sumie. O ile jej nie mam jeszcze. Bo pewnie nie mam. Nie, nie, to jest za bardzo irytujące, żebym ja ją miała. Żeby mi się chciało ją robić. Okej, okej, spokojnie. Okej. Fuck. Jeszcze raz. Aha, jakim cudem mnie zahaczyło? Jakim cudem? Pytam się. Ahaha. Dobra, takie skakanie to jest, wiecie, takie trochę robienie tego na hardkorze. Takie chybił trafił. Zabije mnie czy nie zabije? Trafię na ostrze czy nie trafię? Dobra, słuchajcie, jesteśmy już dość wysoko, więc byłoby fajnie tego nie spieprzyć. That's what she said. Ta. Jeszcze raz. To się wydaje takie mega proste, nie? Ja nawet uważam, że to jest proste, ale ta gra jest tak wredna, że po prostu zahaczy lekko nóżką o jakieś głupie ostrze i już mogę się, wiecie, wal się, Kratos. Spadaj na dół. Na sam pieprzony dół. Okej, to nie wiem, jak mi się udało zrobić, ale dobrze, że się udało. Zrobiłam teraz głupią minę. Olejcie to. <laughs> I wszyscy teraz cofają i sprawdzają, co to była za mina. <laughs> To była mina rozkminiającej duds. Zawsze wtedy otwieram usta. Nie! Are you fucking kidding me? Było tak blisko. Teraz nie będę nic mówić. I się skupię. I mi się uda. Zastanawiam się, czy ważniejsze, znaczy ważniejsze, czy lepszą metodą jest tutaj po prostu robienie tego powolutku i sukcesywnie, czy na chama. I na chybił trafił. Fuck, zrypałam. Dobrze, że to mi tak mało życia zabiera.
Ej, a może to jest po prostu odpowiedź na moje pytania. Może ja muszę dojechać do prawego albo lewego brzegu i czekać, czy będzie coś wychodziło ze ściany, czy nie. Again. Again and again and again. Znowu mi się przypomniał morderca z nieefektywną bronią, tak to się nazywało? Zabijał łyżeczką, jakie to było głupie. Było wręcz idiotyczne, ale śmieszne. A na tym chyba bazuje cały internet, więc chociaż wiecie, psychologia internetu jest tak zawiłą sprawą dla mnie i tak niesamowicie wielką tajemnicą, że... Okej, Kratos, okej, teraz spokojnie. Tak! O mój Boże, tak, tak, udało się. Boże. To teraz rodzi się pytanie, czy to jest checkpoint. Czy jeśli spadnę z drugiej wieży, to będę musiała wspinać się na obie od nowa. To jest bardzo dobre pytanie. Według mnie. Dlaczego możesz strzelać czterema strzałami? Przepraszam bardzo. Co to miało być w ogóle? Okej. O mój Boże, nie. Co za masakra. Czy to jest... O mój Boże, to jest straszne. O mój Boże, ale złe. O mój Boże! Sobie chyba żartujecie z tą wieżą. To jest jakaś kpina przecież. A im dalej, tym pewnie gorzej. <laughs> Nie no, czad. Ahaha. Wiedziałam, że tu trzeba się wstrzelić w dobry moment. I wieża jest tak skonstruowana. Oj, oj, oj. I wieża jest tak skonstruowana, żeby była tylko jedna furtka. O! W sensie jedna furtka, ja to źle nazwałam trochę. Chodzi mi o to, że jest tylko jedna okazja, żeby znaleźć dobry timing, żeby przejść tutaj jakoś. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Zresztą wy jesteście inteligentni dość, więc myślę, że zrozumieliście. Tam się nie da przejść, tam jest po prostu jakaś masakra. Widzieliście to? Jesus, dlaczego ja się spieszę? Dlaczego ja się spieszę? Zupełnie niepotrzebnie. Teraz.
Okej. No nie wiem, jak przejść przez ten moment. No nie mam pojęcia. Nie, bo Jezu, no. Niech cię już tutaj trafi. Już w ogóle będzie piękne. Kratosie. No i dobra, tu jest cyk. To jest w miarę nieproblematyczne, ale tutaj po prostu się zaczynają jakieś pieprzone schody. Słyszycie te krzyki w tle? Masakra. Okej. No dobra, to było w miarę sponio. <laughs> Ale teraz pewnie znowu będzie jakaś tragedia. Tak. Wiedziałam, że tu... Uuu! Matko boska, jakie straszne. Ile ja już się z tym męczę w ogóle. Pewnie się jeszcze trochę pomęczę. Dobra. Teraz tu znowu, ja nie pamiętam, jak to było. W którym momencie ja się tu mam wybrać do góry? Okej, w tym momencie chyba. W ogóle ja nie wiem, kto to tak zaprojektował, ale był geniuszem zła. <laughs> Naprawdę, był po prostu jakimś pieprzonym geniuszem zła. Idziesz, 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 idziesz. Bardzo ładnie, Kratos. Jestem z ciebie dumna. Okej, liczę, że nic mnie tu nie zahaczy, bo jak zahaczy, to będzie w cholerę złe. Okej. <gasps> Udało się, o mój Boże. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest jakiś punkt zapisu w ogóle. <gasps> Jest, dobra, chodź tu. Jest, jest, jest. Tak, chcę zapisać grę zdecydowanie. Może być. Jesteśmy w ogóle pod Styksem, jeśli się nie mylę, więc wow. Nice. Okej, complete. Idziemy. O matko, skakanie. To będzie złe. To będzie złe. To będzie złe. W lewo czy prawo? Lewo czy prawo? Będziemy w prawo i zobaczymy, co mi to da. Okej, gówno mi to dało. Powrót będzie tak.
Jep. Tego się spodziewałam, ale przynajmniej wiem, że nie mam iść w prawo. <laughs> Dobra. Idziemy w lewo. Tak, jeszcze niech mnie pędzący w dół człowiek trafi, to już w ogóle będzie cudownie. No cześć. O matko, dlaczego akurat oni? Ja nie chcę. Czy któryś z nich w ogóle dostał jakiegoś hita? Się akurat rozpierzchli w tym samym momencie, w którym ja użyłam many. Przestańcie mnie spychać do cholery. Aha. To fajnie, nie? Nawet nie chcę wiedzieć, jak długo będę musiała się tu z nimi bić. Ile partii będzie tu musiało przyleść, żebym dostała kolejne... A, spoko, za jednego jest jeden... Ten. Przynajmniej tak to wygląda. No, za jednego jest jeden... Jeden, nawet nie wiem, jak to nazwać. Jeden pomost? Nie, to nie są pomosty, nie wiem, co to jest. Jedno to coś. No dalej, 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 dalej. Okej. I okej. Jeszcze gdzieś coś, ktoś... A, okej, jeszcze jeden. Ciabas. Czy to byli wszyscy? Okej, jeszcze jeden. Tak mi się wydawało, że chyba jeszcze jeden powinien być, bo to jest trochę za daleko, żeby tam zeskoczyć. Tak, tak, tak! Idziemy stąd. Tylko żeby się tutaj teraz jeszcze nie spieprzyć, bo jak się tu <laughs> spieprzę, to już po prostu będzie jakaś masakra. No chyba sobie żartujecie. Naprawdę? Ciężko okupiona droga ku wolności, a wy mi tu jeszcze łuczników. Jest i kręgosłup. Spadamy stąd. Spadamy stąd. W ogóle ciekawe wyobrażenie Hadesu, powiem wam. Znaczy, no wiem, że nie Hadesu. Wiem, że nie Hadesu, tylko tego, co jest pod Hadesem, w sensie pod Styksem. Nigdy tak sobie nie wyobrażałam Hadesu. Bardziej dla mnie bliskie było wyobrażenie Hadesu z God of War 3. Myślę, że większości z was również. No okej, ale ktoś spuścił nam kamień z liną, więc skorzystajmy z niego. Zobaczmy, co nas tutaj czeka.
Okej.
Ah, Kratos. And not a moment too soon. I only finished digging just a moment ago.
Who are you?
Now that is an interesting question. But for now, you must hurry. Athens needs you.
But how did you know I would...
Athena isn't the only god keeping watch on you, Spartan. Complete your task, Kratos, and the gods will forgive your sins.
Okej, myślę, że pamiętacie tego pana. Tam schodzić na dół już pozwolicie, że nie będziemy. <laughs> Bo co za dużo, to niezdrowo. Zrobiłem sobie kolejny zapis. Tak. Idziemy do Aten. Ku Aresowi. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra, życie w sumie mogłabym wziąć. Ale ja chyba muszę się kierować w tą stronę. Okej, albo i nie. Przez świątynię? A, tak, przez świątynię. Święta prawda. Nawet boję się myśleć, co mnie tutaj czeka w tej świątyni. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak źle. Oj, oj, oj. O matko, no wiedziałam, co mi tu przylazło. Nienawidzę, nienawidzę wy, okropne, straszne, najgorsze. No, oczywiście, że przylazło następne, no bo jakże. Nie będę go nawet wykańczać. Widzę, że gra strasznie mnie dzisiaj nie lubi i chce mnie wystawić na wielką próbę cierpliwości zwłaszcza. Dobrze, zobaczymy, kto wygra ten pojedynek. Oczywiście, że ja. Szłam zwycięsko. A jakże? Meduza, oczywiście, że tak. Już cię widzę, ty mała jędzo. Weź zgiń, przepadnij, ja nie mam czasu ani serca na ciebie, zwłaszcza w takich małych pomieszczeniach. Nie chcę jej kończyć, bo wiem, że nie zrobię tego tak, jak powinnam. I niepotrzebnie stracę życie. Dobra. Przepadła. Mara nieczysta. Wiedziałam, że na tych schodach mnie czeka po prostu jakaś następna przeprawa z nimi wszystkimi.
Już umarły? Nie, zostały. Oczywiście, że zostały. Gdzie jest druga? Okej, chyba zeszła. Chyba zejszła. Więc mamy święty spokój, idziemy dalej. No nie, nie. Ja nie mam many, ja nie mam czasu. Tam Ares czeka. I wielkie sprawy. O, manę bierzemy. Mana się przyda. Lecimy dalej. Tu mi na pewno coś z zakrętu wyskoczy i dostanę zawału. A, tak. A nie mówiłam. Pierwsza! No, myślę, że to już mamy za sobą. Ała. Ała. Nigdy nie zrozumiem idei stawiania tutaj łuczników. A, zapomniałam. Przecież ideą twórców tej gry jest irytowanie graczy. Okej, i mamy punkt zapisu. I to jest moment, moi kochani, w którym kończy się ten odcinek. I mam nadzieję, że wam się podobał. I mam nadzieję, że będziecie z niecierpliwością czekać na kolejny. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia już jutro.